Czy jesteś pewien, że masz odpowiednią polisę ubezpieczeniową? Dlaczego warto regularnie sprawdzać swoją ochronę? Gościem specjalnym dzisiejszego odcinka jest mecenas Piotr Czublun, ekspert do spraw prawa ubezpieczeniowego.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Piotrze.
Tak, dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Piotrze, dlaczego warto sprawdzać swoje polisy? Dlaczego warto dbać o swoją ochronę?
To w ogóle myślę, że warto zadać pytanie na początek takie, po co w ogóle komukolwiek polisa ubezpieczeniowa, nie?
Mhm.
<laughs> Bo dzisiaj żyjemy w takich czasach, w których właściwie wiele mówi się o ryzyku, tak, wiele mówi się o różnego rodzaju, nie wiem, pozwach i roszczeniach. Może Polska nie jest krajem jeszcze takim strasznie narażonym na mnóstwo spraw sądowych i tak dalej, gdzie znamy pewnie wszyscy różne przykłady, głównie chyba z Ameryki, gdzie ten, ten rynek usług jest zupełnie, usług prawniczych i takiego rzeczywiście dochodzenia różnych dziwnych odszkodowań szeroki. Natomiast nie to jest najważniejsze z perspektywy oczywiście ubezpieczeniowej, bo każdy dzisiaj, kto nim wykonuje jakiś zawód, możemy mówić o lekarzu, możemy mówić o prawniku, o księgowym i tak dalej, każdy, kto wykonuje ten zawód, no, siłą rzeczy chciałby wykonywać ten zawód z pewnym komfortem, tak? To znaczy chce wiedzieć, że jeśli nawet popełni jakiś błąd, no jak to mówią, błądzić jest rzeczą ludzką, tak?
Mhm. Ludzką, to prawda.
Więc nawet jeśli popełnię jakiś błąd, no to nie mogę żyć w takim przeświadczeniu, że okej, dzisiaj popełniłem jakiś błąd, a właściwie jutro muszę skończyć moją, moją pracę zawodową, dlatego że ten błąd jest tak, tak kosztowny, bo właśnie prawnik za chwilę w imieniu klienta, któremu jakąś szkodę wyrządziłem, wystąpi z takim roszczeniem, że właściwie nie będzie mnie już stać na to, żeby dalej pracować, utrzymywać rodzinę, bo będę musiał, nie wiem, sprzedać cały swój majątek tylko po to, żeby spłacić jakieś, jakieś zobowiązania względne właśnie na przykład pacjenta, któremu jakąś szkodę taką, nazwijmy to medyczną, wyrządziłem. I z tego względu przegląd ubezpieczenia, przy, przy przegląd polisy jest dobry, dlatego że rzeczywiście zmienia się również ten, nie chcę powiedzieć, że rynek, ale i głównie sądowe orzecznictwo. Tak? Dzisiaj, jak obserwujemy, zwłaszcza z mojej perspektywy prawniczej, no zakładam, w to, trochę w takiej roli tu dzisiaj jestem, tak? Więc na to patrzę troszkę z perspektywy prawniczej, to chociażby poziom różnego rodzaju odszkodowań, zadośćuczynień, które były lata temu, kilka lat temu zasądzane w różnych sytuacjach, tak? Nie mówimy tylko oczywiście o błędach medycznych, ale również o innych y, branżach czy zawodach, które są objęte taką, y, tego typu różny, różnymi ryzykami, to poziom y, odszkodowań zasądzanych przez sądy lat temu piętnaście czy dwadzieścia czy nawet dziesięć był nieporównywalnie niższy niż, niż, niż to wygląda dzisiaj tak naprawdę.
Ile takie przykładowe odszkodowania wynoszą?
Wie pani, no dzi- dzisiaj już nikogo nie, wi- nie, nie dziwi, trzymając się przykładu branży medycznej chociażby, odszkodowanie w kwocie pół miliona złotych, do tego jakieś zadośćuczynienia kolejne trzysta tysięcy i powiedzmy renta miesięczna w wysokości piętnastu tysięcy. To się zdarza wbrew pozorom dość często tak naprawdę. I znowu jak to nałożymy na na chociażby sumy gwarancyjne z polis lekarskich, ale o tym będziemy mówili pewnie przy innej okazji, no to nagle się okazuje, że rzeczywiście zabezpieczenie adekwatne moich ryzyk w moim zawodzie, który ja wykonuję, no to jest jakby w ogóle punkt wyjścia do tego, żeby na koniec dnia właśnie spokojnie wykonywać ten zawód, tak? Po to jest ubezpieczenie, bo do tego pytania wyszliśmy, nie? Po co właściwie mi jest ubezpieczenie? W dużej mierze po to, żebym mógł e, budzić się spokojnie każdego kolejne, kolejnego dnia i być przekonanym, że okej, nawet tak jest, nawet jeśli wczoraj popełniłem jakiś błąd, to nie znaczy wcale, że jutro, nie oznacza wcale, że jutro będę musiał za ten błąd ponieść konsekwencje w takim, w takim sensie, no właśnie dotkliwe konsekwencje finansowe, że stracę majątek, stracę dom.
Czyli spać spokojnie.
Przykładów to pewnie można by mnożyć rzeczywiście takich sytuacji, w których no właśnie błędy czy niewłaściwe ubezpieczenie spowodowało, że no właśnie poniosłem ogromne straty, tak, dlatego że no albo polegałem na niezbyt doświadczonym doradcy, który mi zaproponował produkt, który nijak się ma do moich potrzeb, do moich wymagań, tak. I ponownie, trzymając się branży medycznej, zupełnie inne będzie ryzyko, nie wiem, lekarza takiego pierwszego kontaktu, lekarza rodzinnego, który właściwie ma dokonać wstępnej diagnozy, skierować pacjenta na jakieś badania specjalistyczne, czy do, czy do lekarza specjalisty i tak dalej. Na tym się właściwie jego rola kończy. Oczywiście nie twierdzę, że tu ryzyka nie ma, bo ono istnieje, ale to będzie ryzyko niewspółmiernie niższe od ryzyka, które ponosi lekarz, który, nie wiem, wykonuje operację na otwartym sercu, nie wiem, zajmuje się operacją, nie wiem, oczu i tego typu bardzo skomplikowanych zabiegów, gdzie poziom i ryzyko błędu, i poziom tych błędów, i jakby też konsekwencje dla zdrowia i życia pacjenta są o wiele, o wiele dalej idące, tak?
Mhm.
I z tego względu tutaj niezwykle ważna jest też rola odpowiedniego doradcy, tak? I rzeczywiście skorzystanie z osoby.
Czyli tu już wchodzimy w analizę potrzeb klienta, tak? W tym kontekście pan mecenas.
Dokładnie tak, tak. Tak, tak. To fajnego, fajne, fajnego wątku pani dotknęła, bo to, to jest takie pojęcie dzisiaj, które jest od niedawna pojęciem stricte prawnym, tak? Bo przez wieki, wieki może złe słowo, ale pewnie przez wieki, no ubezpieczenia mają kilkaset lat tak naprawdę <laughs> i właściwie wzięły się trochę z analizy potrzeb, tak? Dygresja. Nie wiem, czy pani wie, kiedy były pierwsze takie prawdziwe, w takim bardzo podobne do współczesnych ubezpieczeń, to był To był rok, to był mniej więcej trzynasty czternasty wiek, gdzie na rynku brytyjskim pojawiły się pierwsze tuwy w naszym znaczeniu, w naszym rozumieniu.
Nie mam pojęcia.
To znaczy to wtedy tam armatorzy, czyli operatorzy statków, okrętów, które wypływały na, na, za ocean, nagle okazywało się, że ogromny ładunek bardzo cenny i statek tonął i ktoś tracił pieniądze. Więc oni szybko się skrzykiwali, zrzucali razem się na cenę takiego quasi ubezpieczenia. Także mamy już kilkaset lat. Wtedy również jak, w jakimś sensie te potrzeby analizowano, bo trzeba było uznać, że okej, statek, na którym jest ileś tam towaru, warto zabezpieczyć, nie? Więc
Niezła ciekawostka.
tak, do niedawna to było pojęcie tylko stricte takie, powiedziałbym, e, branżowe, powiedzmy tak, to agenci czy brokerzy wiedzieli o tym, ok, ja muszę klienta w jakiś sposób ocenić jego potrzeby, jego ryzyka, żeby ten produkt, który mu zaproponuję, był odpowiedni. A od niedawna to jest również kategoria prawna. Znaczy ustawa o dystrybucji ubezpieczeń wprowadziła taki obowiązek.
Mhm.
Dzisiaj każdy agent czy broker, zanim klientowi zaproponuje ubezpieczenie, powinien ustalić tak naprawdę, jakie ubezpieczenie będzie adekwatne do wymagań i potrzeb tego klienta.
I tutaj właśnie wracamy troszkę do, tej, do tego punktu wyjścia, tak? Czy wiem, jakie mam ubezpieczenie, czy wiem, czy zakres ochrony mój jest odpowiedni tak naprawdę, nie? Bo znowu, tak jak powiedziałem, zmienia się poziom ryzyka, wzrasta, zmienia się oczywiście, zmieniają się te odszkodowania czy zadośćuczynienia, które sądy zasądzają. Pojawiają się też nowe, powiedziałbym, bardzo ważny aspekt, którego lekko tylko dotknąłem, tak, ta różnica między polskim systemem prawnym a, a anglosaskim systemem prawnym, tak? U nas ciągle jeszcze nie, nie jesteśmy takim społeczeństwem, tak nazwijmy, pieniaczy, jeśli mogę takiego złego słowa użyć, tak? Czyli to, to trochę tak, że u nas myślenie w takich kategoriach pójdę do sądu, to gdzieś tam się pojawia na dalszym etapie analizy z mojej sytuacji jakiegoś tam ryzyka, szkody, jaką poniosłem, tak?
Mhm.
Inaczej niż nie wiem, w takich Stanach, gdzie właściwie moje pierwsze myślenie jest takie, że okej, poniosłem szkodę, okej, to czy już muszę iść do sądu, tak? I szukam prawnika, zresztą prawnicy sami szukają klientów, nie?
Mhm. Okej.
U nas jest nieco inaczej, ale to się zmienia. Tak? Mamy bardzo dużą rzeszę dzisiaj właśnie prawników, którzy aktywnie poszukują klienta. Tak? Dla, rzeczywiście mamy o wiele bardziej rozluźnienie, jeśli idzie choćby o, chociażby o kwestię reklamy zawodów prawniczych. Ona jest bardzo mocno regulowana, ale mamy taką, powiedzmy, taką trochę szarą strefę doradztwa prawnego, gdzie nie są to ani adwokaci, ani radcowie prawni, bo my jesteśmy bardzo mocno ograniczani przez wymogi branżowe, ale to są po, po prostu spółki kapitałowe, gdzie właściwie każdy, kto wywiesi szyld doradztwo prawne, może się nim zajmować. I nikt, czego, nikt tego nie ograniczy tak naprawdę, nie? I tutaj ci prawnicy szukają klienta. I w Polsce tak obserwujemy, jakby bardzo mocno wzrasta liczba spraw sądowych. Przykładem, myślę, idealnym są frankowe sprawy. To każdy pewnie słyszał o czymś takim jak, jak kredyty frankowe, tak, i spory z, z bankami o kredyty frankowe.
To prawda.
Tutaj mówimy o setkach, tysiącach spraw jednego rodzaju. Coś, co jeszcze lat temu dziesięć, pięć było w Polsce nie do pomyślenia, tak? I nagle wytworzyła się ogromna grupa prawników poszukujących aktywnie klienta z określonym problemem tak naprawdę. Tutaj za chwilkę, czy już dzisiaj nawet widzimy to, że jeśli idzie chociażby o właśnie błędy w, w medyczne, tak, czy ten rodzaj ryzyk, to również mamy bardzo wyspecjalizowane kancelarie prawne, które szukają klientów właśnie z tego rodzaju problemami tak naprawdę i które wiedzą, w jaki sposób dochodzić takich praw przed sądem, znają dokładnie orzecznictwo sądowe, wiedzą dokładnie, jakich argumentów przed sądem użyć i to jest bardzo mocny rynek i też mm, powód, dla którego warto, jak to mówią, trzymać rękę na pulsie. Tak? Warto, żeby pojawił się obok człowiek, taki lekarz. Gdybym ja dzisiaj był lekarzem, to bym bardzo chciał, żeby obok, obok mnie pojawił się człowiek, który mi powie: panie doktorze, fajnie, jest pan super specjalistą, świetnym kardiologiem, chylę czoła, tak? Absolutnie genialne rzeczy pan wykonuje, tak? Znowu mógłbym pójść w dygresję, ale nie pójdę, bo czasu nam zabraknie, zabraknie, ale pan się zna na leczeniu, tak? Na tych operacjach kardiologicznych, ale co pan wie o ubezpieczeniach? No zakładam niewiele, no niewiele. To pozwoli pan, Że ja panu doradzę, tak? Tak jak pan jest świetnym kardiologiem, ja, jest, ja jestem świetnym doradcą ubezpieczeniowym. Dokładnie panu powiem, czego pan dzisiaj potrzebuje, jaka jest oferta na rynku, za co warto zapłacić, za co nie warto płacić. Pamiętajmy o tym, że dzisiaj właściwie mamy dość często takie bardzo standardowe ubezpieczenia, tak? Gdzie właściwie są bardzo podobne ogólne warunki ubezpieczeń, po prostu, gdzie są bardzo podobne klauzule, ale możemy te klauzule uzupełniać, możemy je rozbudowywać, możemy wybrać produkt jednego, drugiego, piątego ubezpieczyciela. Dlaczego? Dlatego, że właśnie mam przykład le- lekarza, który ma bardzo specyficzną potrzebę, wykonuje specy- specyficzny zawód, przykład chociażby branża, tak zwana branża beauty, tak? Czyli, czyli, czyli chirurgia plastyczna, która nie jest generalnie objęta typowym ubezpieczeniem. Tutaj wymaga to specjalnego podejścia, specjalnej ochrony, specjalnej polisy chociażby, nie? Z tego względu warto jest zadbać o to, żeby był, pojawił się obok mnie, tak, doradca ubezpieczeniowy, czy to będzie agent, czy broker, który, który dokładnie poprowadzi mnie troszkę przez właśnie tę analizę moich potrzeb, zada mi właściwe pytania, bo ja jako lekarz nie muszę wiedzieć, tak, jaka, jakie pytanie powinienem sobie zadać, ażeby ocenić, czy ta polisa jest dla mnie odpowiednia, tak?
Czyli, panie mecenasie, te ubezpieczenia takie typowo branżowe, podstawowe, rozumiem, że pan mecenas uważa, że mogą nie być wystarczające, że właśnie ta analiza potrzeb, tak, jest po to, by pokazać,
Tak, znaczy tu, tu, tu właściwie warto też, też takiego, dokonać takiego rozgraniczenia na polisy. Powiedzmy takie, powiedzmy każdy Polak, tak nazwijmy, chyba rozumie, czuje, czym jest, nie wiem, O C komunikacyjne, tak? No każdy kupuje polisę, kto jeździ samochodem, bo musi, nie? No, jak mam, nie wiem, nowe, nowe auto, lepsze auto, do, dokładam do tego w pakiecie jakieś autokasko i tak dalej, nie?
bo musi.
No każdy to czuje, nie? Tak samo w, w każdej właściwie działalności możemy dzisiaj kupić dowolną polisę, taką właśnie, która dotyczy chociażby odpowiedzialności z tytułu prowadzonej przez działalności gospodarczej. Taką bardzo otwartą, gdzie nie ma tam specyfiki dla danej branży tak naprawdę. Każdy, kto prowadzi jakąś firmę, może taką polisę kupić, nie? Natomiast to są takie, powiedzmy, ogólne polisy o takim ogólnym charakterze, ale branżowe produkty, takie, które są dedykowane dla konkretnej branży, które uwzględniają specyficzne ryzyka tej branży, to zupełnie jest in, inna, niejako inna jakość, tak?
Mhm.
Ja rzeczywiście chcąc klienta właściwie obsłużyć, ja muszę mu zaproponować produkt, który uwzględnia właśnie specyfikę branży. Tak jak mówiłem, że będzie to adwokat, księgowy, lekarz, fizjoterapeuta, pielęgniarka trzymając się zawodów medycznych, tak, diagnosta, bo to są te cztery główne kategorie, które są objęte dzisiaj też obowiązkowym ubezpieczeniem, tak. Tutaj naprawdę przygotowanie produktu czy polisy, które, które uwzględnia specyfikę branży, to jest w ogóle klucz, klucz, klucz do sukcesu i właśnie do, tej, do tego spokojnego snu, tak, żebym wiedział, że okej, mam polisę, która mnie jako lekarza chociażby zabezpiecza w taki sposób no, adekwatny do mojej potrzeby, do mojej sytuacji.
Czyli, panie mecenasie, to nie jest tak, że przyjdzie do pana lekarz i powie, y, proszę mi coś wysłać, albo zadzwoni, proszę mi wysłać na maila jakieś oferty.
I tak, ja widzę, że to lekarze w ogóle dzisiaj w dużej mierze popełniają pewnie nieświadomie takie błędy. Taki jeden błąd to jest taki, że po prostu kupuję polisę taką dostępną w pakiecie troszkę w mojej izbie lekarskiej chociażby, nie? Bo są dostępne takie produkty grupowe, gdzie ja mogę tam niewielkie, za niewielkie pieniądze kupić jakąś ochronę właśnie, ale jakąś ochronę, nie? Zazwyczaj to jest ochrona w ramach tych minimalnych wymogów ustawowych.
Czyli z rozporządzenia lata temu ustalonych.
Dokładnie tak. Tak, tak, tak. siedemdziesiąt pięć tysięcy euro na jedną szkodę, trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro na, na wszystkie ryzyka, wszystkie szkody, tak?
Dokładnie.
Jak popatrzymy sobie właśnie na, na moje przykłady, które wymieniłem, tak? pięćdziesiąt tysięcy, pięćset tysięcy odszkodowania, trzysta tysięcy zadośćuczynienia, piętnaście tysięcy miesięcznej renty do końca życia. No teraz sobie posumujmy te cyfry i zobaczmy, czy nawet trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro, na ile mi to wystarczy. Bywają takie sprawy, gdzie rzeczywiście w chwili, w której wydawany jest wyrok sądu i sąd zasądza właściwe kwoty na poszkodowanego pacjenta, już jest skonsumowana cała ta suma ubezpieczenia. Tak? I znowu lekarz trochę uśpiony przez trochę nie do końca chyba właściwe podejście ze strony chociażby tych branżowych organizacji mówi, okej, no przecież mam polisę, o co chodzi? No masz polisę, czyli na pewno masz polisę, która w pełni twoje ryzyka zabezpiecza. Po prostu, nie?
Panie mecenasie, można z panem rozmawiać bez końca.
No.
Wspaniała rozmowa. Dziękujemy. Wiele cennych słów. Drodzy Państwo, zachęcam Państwa do regularnego badania swoich polis. Zachęcam do kontaktu z doradcą ubezpieczeniowym. Są po to, żeby sprawdzić, czy Wasza polisa spełnia Wasze oczekiwania. Weźcie pod uwagę fakt, że co kilka lat wymieniamy sprzęty. Ja trzy lata temu kupiłam pralkę i właśnie ją wymieniłam. Też myślałam, że na całe życie. Natomiast wybierając pralkę, naprawdę spędziłam kilka dobrych godzin, żeby była ona właściwa, żeby spełniała właściwe parametry, żeby miała odpowiednią ilość decybeli.
Właśnie i pewnie pani odwiedziła albo kilka sklepów, albo obejrzała kilka opinii na YouTubach i tak dalej, wielu ekspertów, bo pralka musi być super, tak?
Przez, przez internet. Kil-, tak. Chociaż tak. Dokładnie tak. Pewne parametry, na których mi zależało, też musiały się znaleźć. Oczywiście mhm. warunki cenowe wiadomo również.
Tak.
Ostatni przykład, również wymieniałam komórkę. Słuchajcie, no nie wiem jak pan mecenas, ja na wyborze komórki, no trochę mi schodzi, tak?
No tak, tak, tak.
Może nie model, bo to jest bardzo szybko, ale jak już dostanę tą nową zabawkę, no to bawię się nią, testuję aplikacje.
No tak. Tak, tak, tak.
Naprawdę, zadbajcie o swoje polisy, bo mam wrażenie, że dbamy, że ubezpieczenie jest chyba na szarym końcu. Najpierw ubezpieczamy samochody, później ubezpieczamy mieszkania.
Tak, taki, warto sobie zrobić taki uczciwy rachunek sumienia, tak? Rzeczywiście ile czasu poświęcam na rzeczy, które koniec końców są mm, fajne, przyjemne, bo nic złego w tym, żeby sobie kupić fajny telefon chociażby, tak?
Dokładnie.
Natomiast nie do końca, czy ten telefon na pewno zabezpieczy mnie odpowiednio w sytuacji, w której nagle się okaże, że muszę komuś zapłacić trzy miliony odszkodowania, nie?
Dokładnie. Na przykład ja bym to jeszcze zamknęła naszą rozmowę bardzo miłą tym, że tak naprawdę trzy scenariusze nam pisze życie. Żyjemy za krótko, za długo albo inaczej.
Nie zabezpieczymy się na wszystkie możliwe, bo też nie wiemy, jakiego psikusa nam tutaj los spłata. Natomiast weźmy pod uwagę jedno, że to my jesteśmy tą maszynką do zarabiania pieniędzy i jak jej zabraknie, no właśnie.
Kto nam, kto, kto, kto nas zabezpieczy, kto nam zapewni normalne, godziwe życie tak naprawdę, nie?
Dokładnie.
No właśnie, a, a też pamiętajmy o tym, że mówią tak, że rzeczywiście ubezpieczenie się sprawdza w, w chwili szkody, tak? W chwili, kiedy rzeczywiście musi pojawić się ktoś, kto też decyzję podejmie, ok, w tej konkretnej sytuacji zapłacę, to pokryję koszty takiego odszkodowania. Zresztą to jest taki wątek, myślę, bardzo niewdzięczny, bo ubezpieczenie to jest ten rodzaj produktu, który nie dotkniemy go, tak? Mówi, mówiła pani o komórce czy o pralce, no to jest coś, co ja widzę, tak?
Mhm.
Mam, mogę dotknąć, mogę tam przeklikać i tak dalej, nie?
Chociaż pa, panie mecenasie, jest takie ubezpieczenie ze zwrotem składki, gdzie można dotknąć po paru latach.
Można go dotknąć?
Naprawdę takie istnieje.
Dobra, ale nie, nie, okej, ale w sferze takiej materialnej nie istnieje czegoś coś takiego jak ubezpieczenie. To jest umowa, tak? Umowa, umowę nie dotkniemy, umowy nie... To jest obietnica.
No dobrze.
Ubezpieczenie jest obietnicą tak naprawdę, nie? I teraz, czy ja na pewno jestem pewien, że chcę skorzystać z obietnicy kogoś, kogo nie znam, kogoś, kto mi nie da żadnych gwarancji, kogoś, kto być może ma nie do końca tego, że to, czego mi potrzeba tak naprawdę, nie? Więc jakby tutaj rzeczywiście ten aspekt, powiedzmy, takiego braku materialności ubezpieczenia też jest, myślę, w pewnym sensie utrudnia nam podejmowanie decyzji, nie? No bo nie mam co porównać.
Panie mecenasie, ale sprzęty też ubezpieczamy, tak? I to też nie zawsze, to też jest takie trochę e, niedotknięte, tak?
No tak, tak, tak.
Bo nie, nie każdy sprzęt się zepsuje w okresie gwarancji.
Zgadzam się, zgadzam się oczywiście. No tak, żeby już, no, może kończąc, żeby Państwa już do końca że przekonać, a nie chcę powiedzieć, że przestraszyć, taki przykład życia sprzed kilku ładnych lat, nieco innych ubezpieczeń, jak to pojechał syn znajomych na narty do Włoch. Biuro turystyczne kupiło polisę na sto tysięcy euro, wydawało się suma super ubezpieczenia, wysoka suma ubezpieczenia. Na nieszczęście zderzył się na, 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 na stoku z włoskim instruktorem.
Na stoku?
Tam go dość mocno poturbował, ale nie tak, że śmiertelnie, ale go trochę poturbował.
Mhm.
Sprawa sądowa w, w, w włoskim sądzie, we włoskim sądzie, bo szkoda we Włoszech tak naprawdę. Sąd pierwszej instancji zasądza dwa miliony euro. Suma ubezpieczenia sto tysięcy. Wtedy panika, wynajęcie tam jakiegoś lepszego adwokata i tak dalej. W drugiej instancji udało się kwotę obniżyć do miliona euro. Tak? Suma ubezpieczenia sto tysięcy. Rodzina mhm. autentycznie sprzedała dom, nieruchomość, tylko po to, żeby spłacić tego, tego włoskiego instruktora.
Słyszałam o takich historiach.
Więc jakby to trochę tak pokazuje rzeczywiście, że naprawdę czasami myślimy o rzeczach yy, ważnych, bo na stoku trzeba dobrze wyglądać, nie? Fajny strój, fajne narty i tak dalej, nie? Ale czy na pewno mam w plecaku odpowiednią polisę, nie?
A no właśnie.
<laughs> To jest to.
No dobrze, panie mecenasie. Dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Również dziękuję.
I do następnego spotkania.
Tak jest. Do widzenia. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.